Nazywam się Emilia Kowalska. Przez całe życie wierzyłam, że rodzina to nienaruszalna świętość, fundament, na którym buduje się wszystko inne. Wierzyłam, że miłość i lojalność są bezwarunkowe. Jakże potwornie się myliłam. Pewnego dnia, w to zwykłe, szare popołudnie, moje życie rozpadło się na milion kawałków, a ja zrozumiałam, że najbardziej bolesne ciosy zadają ci, których kochasz najbardziej. To nie była zwykła zdrada, to było unicestwienie wszystkiego, co budowałam przez dekady. Wszystko zaczęło się w 2018 roku, kiedy z dumą otworzyłam moją firmę Kowalska and Synowie. Od dziecka marzyłam o tworzeniu pięknych, ręcznie robionych mebli. Każda deska, każdy element, każda śruba miała dla mnie duszę. Włożyłam w to serce, duszę i każdą złotówkę, jaką udało mi się odłożyć. Moja firma to było moje dziecko, moje dziedzictwo. Rodzice Jan i Maria zawsze mówili, że są ze mnie dumni, że wspierają każdy mój krok. Ich słowa były jak melodia, uspokajająca i kojąca. Nie wiedziałam, że ta melodia to tylko preludium do koszmaru. Pamiętam dzień, w którym dowiedziałam się o wszystkim. Był maj, wiosna w pełni, ptaki śpiewały, a ja czułam się, jakby ktoś wyrwał mi serce. Telefon od mojego dawnego księgowego, pana Nowaka, którego zwolniłam kilka miesięcy wcześniej, zabrzmiał jak wyrok. Emilio, muszę ci coś powiedzieć. Coś bardzo złego. Jego głos drżał. Powiedział mi o tajnych spotkaniach moich rodziców z największym konkurentem, firmą Drewno Lux. Opowiadał o dokumentach, o umowach, o pieniądzach. Moja firma, moje marzenie zostało sprzedane. Za moimi plecami, przez moich własnych rodziców. Za ułamek wartości, bez mojej wiedzy, bez mojej zgody. Czułam, jak krew zamarza mi w żyłach. To nie była tylko strata pieniędzy, to była strata zaufania, miłości, całej mojej wizji przyszłości. W jednej chwili runął cały mój świat. Obraz ojca, który obejmował mnie, mówiąc: córko, jesteś naszą dumą, mieszał się z obrazem matki, która szeptała: zawsze będziemy za tobą stać. Te słowa nagle stały się trucizną. Czy to było zaplanowane od początku? Czy ich wsparcie było tylko fasadą, za którą ukrywali chciwość i podłość? Moja pierwsza reakcja to niedowierzanie. Potem fala obrzydzenia, a potem czysta, paląca nienawiść. Jak mogli to zrobić? Jak mogli sprzedać moją przyszłość, moje dziedzictwo, mój trud? Przecież wiedzieli, ile to dla mnie znaczyło. Przecież widzieli, ile nocy spędziłam w warsztacie, ile łez wylałam nad nieudanymi projektami. To nie była zwykła transakcja, to było symboliczne morderstwo. W tamtym momencie podjęłam decyzję. Decyzję, która pochłonęła mnie bez reszty. Nie mogłam pozwolić, żeby im się to upiekło. Nie mogłam pozwolić, żeby żyli w spokoju, podczas gdy ja byłam zniszczona.
Obiecałam sobie, że choćby miało to trwać latami, choćby miało mnie to kosztować wszystko, co mam, sprawię, że pożałują. Gorzko pożałują. Ta obsesja stała się moim paliwem, moim jedynym celem. Każdy oddech, każda myśl, każdy sen, wszystko kręciło się wokół jednego – sprawiedliwości. Coś, co wydawało się końcem, okazało się początkiem. Początkiem najtrudniejszej, najbardziej emocjonującej i najbardziej brutalnej bitwy mojego życia. Bitwy o honor, o prawdę, o moje imię. Ale przede wszystkim bitwy o zemstę. A to, co wydarzyło się dalej, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. To historia o tym, jak z popiołów narodziła się nowa siła, jak zdrada stała się motywacją, a gorzka prawda moim najpotężniejszym orężem. Czy udało mi się odebrać to, co mi zabrano? Czy moje ostatnie słowo naprawdę zabolało? Przygotujcie się, bo ta historia to roller coaster emocji, zdrady i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Nigdy nie zapomnę zapachu świeżo palonej kawy, który witał mnie każdego ranka w naszej kawiarni. To był zapach moich marzeń, mojej ciężkiej pracy, mojej przyszłości. Od 5 lat, odkąd skończyłam studia, wkładałam całe serce w rozwój Kawowych Opowieści, malutkiej, przytulnej kawiarni w sercu Krakowa. Nazywam się Alicja i ta kawiarnia była moim dzieckiem. Każda filiżanka, każde ciastko, każdy uśmiech klienta, to wszystko było efektem bezsennych nocy i niekończących się godzin spędzonych na dopracowywaniu każdego detalu. Moi rodzice Anna i Marek zawsze byli dla mnie wzorem. Ojciec z jego pragmatycznym podejściem do biznesu i matka z jej artystyczną duszą, która nauczyła mnie, że nawet kawa może być dziełem sztuki. Wierzyłam, że wspierają mnie w 100%. Kiedy decydowałam się na otwarcie Kawowych Opowieści, to oni pomogli mi z początkowym kapitałem, a ja spłacałam ich z nawiązką z każdą kolejną udaną transakcją. Ich duma była dla mnie motywacją. Tak przynajmniej myślałam. Pewnego wtorkowego popołudnia słońce wpadało przez duże okna kawiarni, malując złote smugi na drewnianej podłodze. Byłam zajęta przygotowywaniem zamówienia na catering dla pobliskiej firmy, gdy zadzwonił telefon. Numer zastrzeżony. Odebrałam, myśląc, że to kolejny klient. Głos po drugiej stronie był męski, opanowany, ale w jego tonie wyczułam coś niepokojącego. Dzień dobry, z tej strony pan Nowak, reprezentuję firmę Globalne Inwestycje. Dzwonię w sprawie przejęcia kawiarni Kawowe Opowieści. Moje serce zamarło. Przejęcia? O czym on mówił? Myślałam, że to jakiś głupi żart. Przepraszam, ale chyba zaszła jakaś pomyłka. Moja kawiarnia nie jest na sprzedaż, powiedziałam, próbując zachować spokój, choć moje dłonie zaczęły drżeć. Pan Nowak zaśmiał się krótko. Nie, pomyłki nie ma, proszę pani. Właśnie sfinalizowaliśmy transakcję z państwa rodzicami. Umowa została podpisana wczoraj. Świat zawirował mi przed oczami. Rodzice? Sprzedali? Bez mojej wiedzy? To było niemożliwe. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Oparłam się o ladę, próbując złapać oddech. To To musi być jakaś pomyłka. Moi rodzice. Oni by tego nie zrobili, wyszeptałam, czując, jak gardło zaciska mi się w bolesnym skurczu. Pan Nowak kontynuował, jego głos był pozbawiony emocji, jakby opisywał pogodę. Mamy wszystkie dokumenty, podpisy, pełnomocnictwa. Transakcja jest prawnie wiążąca. Jesteśmy nowymi właścicielami. Rozłączyłam się, czując, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Moje kawowe opowieści. Moje wszystko. Sprzedane. Za moimi plecami. Przez osoby, którym ufałam najbardziej na świecie. W jednej chwili całe moje życie, cała moja praca, cała moja przyszłość, wszystko legło w gruzach. Czułam narastającą falę złości, która szybko przerodziła się w palące poczucie zdrady. To nie był tylko biznes, to było moje dziedzictwo, moja pasja. Tego wieczoru, gdy konfrontowałam się z rodzicami, ich twarze były kamienne. Siedzieli w salonie, otoczeni ciszą, która była cięższa niż najcięższy kamień. Alicjo, to dla twojego dobra, powiedział ojciec, unikając mojego wzroku. Dla mojego dobra. Krzyknęłam, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Sprzedaliście moją firmę. Moje życie. Jakim prawem? Matka próbowała mnie uspokoić, ale jej słowa były puste. Potrzebowaliśmy pieniędzy, kochanie. Mamy długi. Myśleliśmy, że to najlepsze wyjście. Długi? Nigdy mi o tym nie wspomnieli. Nigdy nie poprosili o pomoc. Zamiast tego potajemnie sprzedali to, co było dla mnie najcenniejsze. Czułam się, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi. Obietnice, wsparcie, miłość, a wszystko okazało się kłamstwem. Patrzyłam na nich, na ludzi, którzy dali mi życie, a teraz odebrali mi moją przyszłość. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Nie było już miejsca na smutek, tylko na czystą, palącą wściekłość. Wiedziałam jedno, to nie mogło się tak skończyć. To była wojna, a ja zamierzałam ją wygrać. Poczułam zimny dreszcz, który przeszedł przez całe moje ciało. Słowa pana Nowaka, te bezduszne, korporacyjne frazy brzmiały mi w uszach niczym wyrok. Rodzice sprzedali moje kawowe opowieści. Kawiarnię, którą budowałam od podstaw, cegła po cegle, filiżanka po filiżance. To nie była tylko firma, to było moje serce, moja tożsamość. Patrzyłam na złote smugi słońca na podłodze, które jeszcze chwilę temu wydawały się tak ciepłe i zapraszające, a teraz zdawały się wyśmiewać moją naiwność. W tamtej chwili w głębi duszy narodziło się coś nowego, zimna, twarda determinacja. Koniec ze łzami, koniec z rozpaczą. Moje dłonie, które jeszcze przed chwilą drżały, zacisnęły się w pięści. Nie pozwolę na to. Nie pozwolę im zniszczyć wszystkiego, co kochałam. To nie była już kwestia pieniędzy, ale honoru, sprawiedliwości. Moje kawowe opowieści nie staną się kolejnym trybikiem w bezdusznej machinie globalnych inwestycji. Pierwszym krokiem było zmierzenie się z nimi, z rodzicami. Wieczór tego samego dnia był najtrudniejszy w moim życiu. Weszłam do ich domu, gdzie unosił się zapach ulubionego dania mojej matki, gulaszu, który zawsze gotowała na specjalne okazje.
Ale to nie była specjalna okazja, to był sąd. Siedzieli przy stole, udając, że wszystko jest normalnie. Moja matka, Anna, z tym swoim ciepłym uśmiechem, który nagle wydał mi się obcy. Mój ojciec Marek, z gazetą w ręku, jakby nic się nie stało. Musimy porozmawiać, powiedziałam, a mój głos brzmiał dziwnie obco, twardo, jakiego nigdy u siebie nie słyszałam. Odłożyli sztućce. Spojrzeli na mnie z udawanym zdziwieniem, ale w ich oczach dostrzegłam błysk paniki. O czym, kochanie? Zapytała matka, próbując nadać swojemu głosowi troskliwy ton. O kawowych opowieściach. O tym, jak sprzedaliście moją firmę za moimi plecami, odpowiedziałam, a każde słowo było jak cios. Wtedy maski opadły. Ojciec odłożył gazetę, a jego twarz stała się kamienna. Matka spuściła wzrok. Zaczęli tłumaczyć. Mówili o trudnościach finansowych, o lepszej przyszłości dla mnie, o tym, że to dla mojego dobra. Ale w ich słowach nie było skruchy, tylko usprawiedliwienia. Powiedzieli, że globalne inwestycje zaoferowały sumę, której nie mogli odrzucić. Że to jedyna szansa, by zabezpieczyć naszą rodzinę. Słuchałam ich z narastającym niedowierzaniem. Zabezpieczyć rodzinę? Sprzedając moją pasję, moje marzenia? To nie była troska, to była chciwość. Czułam, jak gniew we mnie narasta, gorąca fala, która groziła, że mnie pochłonie. Nie mogłam uwierzyć, że ludzie, którzy mieli być moim wsparciem, moim fundamentem, tak bezwzględnie zniszczyli moje życie. Ich tłumaczenia brzmiały pusto, jak echo w pustej sali. Każde ich słowo tylko pogłębiało przepaść, która nagle otworzyła się między nami. To nie byli już moi rodzice, to byli obcy ludzie, którzy skrzywdzili mnie w sposób, którego nie potrafiłam sobie wyobrazić. W tamtej chwili w ich oczach nie widziałam miłości, tylko strach i wyrachowanie. Ten widok był dla mnie gorszy niż jakakolwiek zdrada. Poczułam, jak moje serce kruszy się na miliony kawałków, a jednocześnie coś twardego i zimnego zaczęło w nim rosnąć. To była determinacja. Determinacja, by odzyskać to, co mi zabrano, by udowodnić im, że nie jestem pionkiem w ich grze. Następne dni były koszmarem. Nie mogłam spać, nie mogłam jeść. Każda myśl krążyła wokół jednego – zemsty. Musiałam znaleźć sposób, by ich zranić tak samo, jak oni zranili mnie. Zaczęłam analizować każdą możliwą opcję. Prawo? Szanse były nikłe. Umowa została podpisana, a ja nie miałam żadnych dowodów na to, że zostałam oszukana. Ale nie poddawałam się. Postanowiłam, że jeśli nie mogę wygrać w sądzie, to wygram w inny sposób. Zaczęłam od drobnych rzeczy. Zmieniłam zamki w kawiarni, choć wiedziałam, że to tylko symboliczny gest. Odcięłam im dostęp do wszystkich kont bankowych, które były powiązane z firmą. To było jak amputacja, bolesna, ale konieczna. Każdy taki mały krok dawał mi poczucie kontroli, poczucie, że nie jestem całkowicie bezsilna.
Moim pierwszym celem stał się pan Nowak z Globalnych Inwestycji. Wiedziałam, że to on był kluczem do całej transakcji. Musiałam dowiedzieć się, ile wiedział, ile zapłacił moim rodzicom i dlaczego w ogóle interesował się moją kawiarnią. Zaczęłam zbierać informacje. Przeszukiwałam internet, fora biznesowe, artykuły prasowe. Chciałam poznać każdego, kto miał jakikolwiek związek z globalnymi inwestycjami. Odkryłam, że pan Nowak był znany z agresywnych przejęć małych, rodzinnych firm. Jego reputacja była nieskazitelna w świecie biznesu, ale dla mnie był on bezwzględnym drapieżnikiem. Wiedziałam, że muszę znaleźć jego słaby punkt, coś, co pozwoli mi go zniszczyć. Zaczęłam śledzić jego publiczne wystąpienia, konferencje, wywiady. Analizowałam każde jego słowo, każdą wypowiedź. Szukałam jakiejkolwiek luki, jakiejkolwiek nieścisłości. Wiedziałam, że muszę być cierpliwa, bo zemsta to danie, które najlepiej smakuje na zimno. Pewnego dnia, przeglądając archiwalne artykuły, natknęłam się na wzmiankę o jego poprzedniej firmie, która zbankrutowała w tajemniczych okolicznościach. To był mój pierwszy trop. Zaczęłam drążyć głębiej. Skontaktowałam się z byłymi pracownikami, dostawcami, partnerami biznesowymi. Niektórzy byli niechętni do rozmowy, inni bali się, ale kilku zgodziło się podzielić swoimi historiami. Odkryłam, że pan Nowak miał na koncie wiele nieczystych zagrań. Manipulował rynkiem, wykorzystywał luki prawne, a nawet zastraszał swoich konkurentów. To wszystko było ukryte pod płaszczykiem legalnych transakcji, ale dla mnie to był dowód na jego prawdziwą naturę. Im więcej dowiadywałam się o panu Nowaku, tym bardziej rosła we mnie determinacja. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, by taki człowiek bezkarnie niszczył czyjeś życie. Moja zemsta przestała być tylko osobistą sprawą, stała się misją. Misją, by ujawnić prawdę i sprawić, by sprawiedliwości stało się zadość. Wiedziałam, że muszę działać ostrożnie. Globalne inwestycje były potężną firmą, z armią prawników i nieograniczonymi zasobami. Ja byłam tylko jedną osobą, zniszczoną przez zdradę i oszustwo. Ale miałam coś, czego oni nie mieli, nic do stracenia. Zaczęłam zbierać dokumenty, nagrania rozmów, e-maile. Każdy dowód, nawet najmniejszy, był dla mnie bezcenny. Spędzałam całe noce, analizując dane, układając puzzle. Moje życie stało się jedną wielką obsesją. Obsesją na punkcie sprawiedliwości. W międzyczasie globalne inwestycje zaczęły wprowadzać swoje zmiany w kawowych opowieściach. Zmienili wystrój, menu, a nawet nazwę. Moje serce krwawiło, widząc, jak niszczą to, co budowałam z taką miłością. Ale to tylko wzmocniło moją determinację. Wiedziałam, że muszę działać szybko, zanim z mojej kawiarni nie zostanie nic. Postanowiłam, że nie będę walczyć z nimi w sądzie. Zamiast tego uderzę w ich reputację. Wiedziałam, że dla takiej firmy wizerunek jest wszystkim. Jeśli uda mi się ujawnić ich nieczyste zagrania, to zniszczę ich od środka.
Zaczęłam od mediów społecznościowych. Stworzyłam anonimowe konto i zaczęłam publikować fragmenty moich odkryć. Początkowo były to tylko drobne wskazówki, ale z czasem zaczęłam ujawniać coraz więcej szczegółów. Moje posty zaczęły zyskiwać na popularności. Ludzie byli zszokowani tym, co działo się za kulisami globalnych inwestycji. Dziennikarze zaczęli się interesować moją historią. Otrzymywałam wiadomości od ludzi, którzy również zostali poszkodowani przez globalne inwestycje. Zaczęłam budować sieć sojuszników, ludzi, którzy chcieli pomóc mi w mojej walce. Kulminacją moich działań było ujawnienie tajnych dokumentów, które zdobyłam dzięki pomocy jednego z byłych pracowników pana Nowaka. Dokumenty te dowodziły, że globalne inwestycje stosowały nielegalne praktyki, by przejmować małe firmy. Ujawniały również, że moi rodzice otrzymali znacznie większą sumę, niż mi powiedzieli, a część pieniędzy pochodziła z nielegalnych źródeł. To był cios, który wstrząsnął światem biznesu. Media huczały od nagłówków. Globalne inwestycje znalazły się pod lupą prokuratury. Pan Nowak został zawieszony, a jego reputacja legła w gruzach. Moje serce przepełniała satysfakcja, ale była to satysfakcja gorzka. Bo choć zemsta była słodka, to cena, jaką za nią zapłaciłam, była ogromna. Straciłam kawiarnię, straciłam zaufanie do rodziców, straciłam kawałek siebie, ale odzyskałam honor. Rodzice próbowali się ze mną skontaktować. Dzwonili, pisali wiadomości, prosili o spotkanie. Ale ja nie chciałam ich widzieć. Ich zdrada była zbyt bolesna, bym mogła im wybaczyć. Nie chciałam już żadnych tłumaczeń, żadnych usprawiedliwień. Chciałam tylko spokoju. Z czasem ból zaczął ustępować miejsca pustce. Zrozumiałam, że zemsta, choć satysfakcjonująca, nie wypełniła pustki w moim sercu. Musiałam znaleźć nowy cel, coś, co pozwoli mi odbudować moje życie. Postanowiłam, że wykorzystam swoje doświadczenie, by pomagać innym. Założyłam fundację, która wspiera małe firmy w walce z korporacyjnymi drapieżnikami. Chciałam, by nikt inny nie musiał przechodzić przez to, co ja przeszłam. Dziś moje życie wygląda inaczej. Nie mam już kawowych opowieści, ale mam coś cenniejszego, poczucie celu. Wiem, że moja historia może być inspiracją dla innych. Wiem, że zdrada może być początkiem czegoś nowego, czegoś lepszego. A co z moimi rodzicami? Nadal nie utrzymujemy kontaktu. Może kiedyś, w przyszłości, będę w stanie im wybaczyć. Ale na razie rana jest zbyt świeża. Ale wiem jedno, nigdy więcej nie pozwolę, by ktoś zniszczył moje marzenia. Nigdy więcej nie pozwolę, by ktoś mnie skrzywdził, bo z popiołów narodziła się nowa siła, a zdrada stała się motywacją. I to jest moja prawdziwa historia. Historia o tym, jak z popiołów narodziła się nowa siła, jak zdrada stała się motywacją, a gorzka prawda moim najpotężniejszym orężem. Czy udało mi się odebrać to, co mi zabrano?
Czy moje ostatnie słowo naprawdę zabolało? Przygotujcie się, bo ta historia to rollercoaster emocji, zdrady i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Poczułam zimny dreszcz, który przeszedł przez całe moje ciało. Słowa pana Nowaka, te bezduszne, korporacyjne frazy, brzmiały mi w uszach niczym wyrok. Rodzice sprzedali moje kawowe opowieści, kawiarnię, którą budowałam od podstaw, cegła po cegle, filiżanka po filiżance. To nie była tylko firma, to było moje serce, moja tożsamość. Patrzyłam na złote smugi słońca na podłodze, które jeszcze chwilę temu wydawały się tak ciepłe i zapraszające, a teraz zdawały się wyśmiewać moją naiwność. W tamtej chwili w głębi duszy narodziło się coś nowego, zimna, twarda determinacja. Koniec ze łzami, koniec z rozpaczą. Moje dłonie, które jeszcze przed chwilą drżały, zacisnęły się w pięści. Nie pozwolę na to. Nie pozwolę im zniszczyć wszystkiego, co kochałam. To nie była już kwestia pieniędzy, ale honoru, sprawiedliwości. Moje kawowe opowieści nie staną się kolejnym trybikiem w bezdusznej machinie globalnych inwestycji. Pierwszym krokiem było zmierzenie się z nimi, z rodzicami. Wieczór tego samego dnia był najtrudniejszy w moim życiu. Weszłam do ich domu, gdzie unosił się zapach ulubionego dania mojej matki, gulaszu, który zawsze gotowała na specjalne okazje. Ale to nie była specjalna okazja, to był sąd. Siedzieli przy stole, udając, że wszystko jest normalnie. Moja matka Anna z tym swoim ciepłym uśmiechem, który nagle wydał mi się obcy. Mój ojciec Marek z gazetą w ręku, jakby nic się nie stało. Musimy porozmawiać, powiedziałam, a mój głos brzmiał dziwnie obco, twardo, jakiego nigdy u siebie nie słyszałam. Odłożyli sztućce. Spojrzeli na mnie z udawanym zdziwieniem, ale w ich oczach dostrzegłam błysk paniki. O czym, kochanie? Zapytała matka, próbując nadać swojemu głosowi troskliwy ton. O kawowych opowieściach. O tym, jak sprzedaliście moją firmę za moimi plecami, odpowiedziałam, a każde słowo było jak cios. Wtedy maski opadły. Ojciec odłożył gazetę, a jego twarz stała się kamienna. Matka spuściła wzrok. Zaczęli tłumaczyć. Mówili o trudnościach finansowych, o lepszej przyszłości dla mnie, o tym, że to dla mojego dobra. Ale w ich słowach nie było skruchy, tylko usprawiedliwienia. Powiedzieli, że globalne inwestycje zaoferowały sumę, której nie mogli odrzucić. Że to jedyna szansa, by zabezpieczyć naszą rodzinę. Słuchałam ich z narastającym niedowierzaniem. Zabezpieczyć rodzinę? Sprzedając moją pasję, moje marzenia? To nie była troska, to była chciwość. Czułam, jak gniew we mnie narasta, gorąca fala, która groziła, że mnie pochłonie. Nie mogłam uwierzyć, że ludzie, którzy mieli być moim wsparciem, moim fundamentem, tak bezwzględnie zniszczyli moje życie. Ich tłumaczenia brzmiały pusto, jak echo w pustej sali. Każde ich słowo tylko pogłębiało przepaść, która nagle otworzyła się między nami. To nie byli już moi rodzice, to byli obcy ludzie, którzy skrzywdzili mnie w sposób, którego nie potrafiłam sobie wyobrazić. W tamtej chwili w ich oczach nie widziałam miłości, tylko strach i wyrachowanie.
Ten widok był dla mnie gorszy niż jakakolwiek zdrada. Poczułam, jak moje serce kruszy się na miliony kawałków, a jednocześnie coś twardego i zimnego zaczęło w nim rosnąć. To była determinacja. Determinacja, by odzyskać to, co mi zabrano, by udowodnić im, że nie jestem pionkiem w ich grze. Następne dni były koszmarem. Nie mogłam spać, nie mogłam jeść. Każda myśl krążyła wokół jednego – zemsty. Musiałam znaleźć sposób, by ich zranić tak samo, jak oni zranili mnie. Zaczęłam analizować każdą możliwą opcję. Prawo? Szanse były nikłe. Umowa została podpisana, a ja nie miałam żadnych dowodów na to, że zostałam oszukana. Ale nie poddawałam się. Postanowiłam, że jeśli nie mogę wygrać w sądzie, to wygram w inny sposób. Zaczęłam od drobnych rzeczy. Zmieniłam zamki w kawiarni, choć wiedziałam, że to tylko symboliczny gest. Odcięłam im dostęp do wszystkich kont bankowych, które były powiązane z firmą. To było jak amputacja, bolesna, ale konieczna. Każdy taki mały krok dawał mi poczucie kontroli, poczucie, że nie jestem całkowicie bezsilna. Moim pierwszym celem stał się pan Nowak z globalnych inwestycji. Wiedziałam, że to on był kluczem do całej transakcji. Musiałam dowiedzieć się, ile wiedział, ile zapłacił moim rodzicom i dlaczego w ogóle interesował się moją kawiarnią. Zaczęłam zbierać informacje. Przeszukiwałam internet, fora biznesowe, artykuły prasowe. Chciałam poznać każdego, kto miał jakikolwiek związek z globalnymi inwestycjami. Odkryłam, że pan Nowak był znany z agresywnych przejęć małych, rodzinnych firm. Jego reputacja była nieskazitelna w świecie biznesu, ale dla mnie był on bezwzględnym drapieżnikiem. Wiedziałam, że muszę znaleźć jego słaby punkt, coś, co pozwoli mi go zniszczyć. Zaczęłam śledzić jego publiczne wystąpienia, konferencje, wywiady. Analizowałam każde jego słowo, każdą wypowiedź. Szukałam jakiejkolwiek luki, jakiejkolwiek nieścisłości. Wiedziałam, że muszę być cierpliwa, bo zemsta to danie, które najlepiej smakuje na zimno. Pewnego dnia, przeglądając archiwalne artykuły, natknęłam się na wzmiankę o jego poprzedniej firmie, która zbankrutowała w tajemniczych okolicznościach. To był mój pierwszy trop. Zaczęłam drążyć głębiej. Skontaktowałam się z byłymi pracownikami, dostawcami, partnerami biznesowymi. Niektórzy byli niechętni do rozmowy, inni bali się, ale kilku zgodziło się podzielić swoimi historiami. Odkryłam, że pan Nowak miał na koncie wiele nieczystych zagrań. Manipulował rynkiem, wykorzystywał luki prawne, a nawet zastraszał swoich konkurentów. To wszystko było ukryte pod płaszczykiem legalnych transakcji, ale dla mnie to był dowód na jego prawdziwą naturę. Im więcej dowiadywałam się o panu Nowaku, tym bardziej rosła we mnie determinacja. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, by taki człowiek bezkarnie niszczył czyjeś życie. Moja zemsta przestała być tylko osobistą sprawą, stała się misją. Misją, by ujawnić prawdę i sprawić, by sprawiedliwości stało się zadość. Wiedziałam, że muszę działać ostrożnie. Globalne inwestycje były potężną firmą z armią prawników i nieograniczonymi zasobami. Ja byłam tylko jedną osobą zniszczoną przez zdradę i oszustwo.
Ale miałam coś, czego oni nie mieli i nic do stracenia. Zaczęłam zbierać dokumenty, nagrania rozmów, e-maile. Każdy dowód, nawet najmniejszy, był dla mnie bezcenny. Spędzałam całe noce, analizując dane, układając puzzle. Moje życie stało się jedną wielką obsesją. Obsesją na punkcie sprawiedliwości. W międzyczasie globalne inwestycje zaczęły wprowadzać swoje zmiany w kawowych opowieściach. Zmienili wystrój, menu, a nawet nazwę. Moje serce krwawiło, widząc, jak niszczą to, co budowałam z taką miłością. A tylko wzmocniło moją determinację. Wiedziałam, że muszę działać szybko, zanim z mojej kawiarni nie zostanie nic. Postanowiłam, że nie będę walczyć z nimi w sądzie. Zamiast tego uderzę w ich reputację. Wiedziałam, że dla takiej firmy wizerunek jest wszystkim. Jeśli uda mi się ujawnić ich nieczyste zagrania, to zniszczę ich od środka. Zaczęłam od mediów społecznościowych. Stworzyłam anonimowe konto i zaczęłam publikować fragmenty moich odkryć. Początkowo były to tylko drobne wskazówki, ale z czasem zaczęłam ujawniać coraz więcej szczegółów. Moje posty zaczęły zyskiwać na popularności. Ludzie byli zszokowani tym, co działo się za kulisami globalnych inwestycji. Dziennikarze zaczęli się interesować moją historią. Otrzymywałam wiadomości od ludzi, którzy również zostali poszkodowani przez globalne inwestycje. Zaczęłam budować sieć sojuszników, ludzi, którzy chcieli pomóc mi w mojej walce. Kulminacją moich działań było ujawnienie tajnych dokumentów, które zdobyłam dzięki pomocy jednego z byłych pracowników pana Nowaka. Dokumenty te dowodziły, że globalne inwestycje stosowały nielegalne praktyki, by przejmować małe firmy. Ujawniały również, że moi rodzice otrzymali znacznie większą sumę, niż mi powiedzieli, a część pieniędzy pochodziła z nielegalnych źródeł. To był cios, który wstrząsnął światem biznesu. Media huczały od nagłówków. Globalne inwestycje znalazły się pod lupą prokuratury. Pan Nowak został zawieszony, a jego reputacja legła w gruzach. Moje serce przepełniała.